Dzień dobry Państwu, nazywam się Waldemar Szymański. Od lat specjalizuję się w podatkach, rachunkowości, ze szczególnym uwzględnieniem rachunkowości małych i średnich przedsiębiorstw. W obecnym czasie mamy do czynienia z pandemią COVID-19. Przedsiębiorstwa nie mogą w pełni wykorzystywać swoich zdolności produkcyjnych. Nie mogą w pełni realizować zamówień. Nie mogą przede wszystkim pozyskiwać nowych zamówień. Niezbędne jest wsparcie w zakresie płynności, rentowności przedsiębiorstw. To pomoc publiczna opracowana dla przedsiębiorstw w ramach tarczy antykryzysowej pozwala im na przetrwanie tego jakże trudnego okresu. Pytanie, które możemy sobie zadać, to jest pytanie, jak skorzystać z przygotowanej przez rząd pomocy publicznej, a w zasadzie jak efektywnie z niej skorzystać. Jak połączyć dotychczasowe instrumenty wspierające działalność gospodarczą z nowo zaprogramowanymi w ramach tarczy antykryzysowej. Dopiero bowiem synergia tych dwóch efektów, tych dwóch instrumentów, tych grup instrumentów pozwoli nam na przetrwanie tego trudnego okresu. Dlaczego o tym mówię? Bo przygotowaliśmy dla Państwa, w zasadzie na Państwa prośbę, jako przedsiębiorców, szkolenie w firmie InSkill. Szkolenie, którego celem jest przeprowadzenie przedsiębiorcy i służby finansowo-księgowe przez proces przygotowania dokumentacji związanej z wsparciem, przez dobór odpowiednich instrumentów wspierających działalność gospodarczą. W ramach tego szkolenia Wsparcie przedsiębiorstw, praktyczny przewodnik po tarczy antykryzysowej, przedstawiona zostanie Państwu problematyka doboru instrumentów i sposobów ubiegania się o ich uzyskanie, o dostęp do tych instrumentów. Dlatego serdecznie Państwa zapraszam.